Święto naszej planety obchodzimy je 22 kwietnia, a w tym roku pod hasłem „Zmieniaj nawyki, nie klimat”. W tak ważnym dniu powinniśmy wszyscy, mali i duzi, choć przez chwilę pomyśleć o planecie, na której żyjemy, i o otaczającej nas przyrodzie.
Moja planeta jest całkiem nie z tej ziemi. Moja planeta nie ma ceny. Moja planeta jest rano niewyspana. Moja planeta jest tam, gdzie ty i mama. Moja planeta nie spadła tu z księżyca. Moja planeta to tajemnica. Moja planeta raz zimna, raz przegrzana. Moja planeta jest tam, gdzie ty i mama. SOS, bo Ziemia woła ludzi. Jutro tlen już trudniej będzie wzbudzić. SOS, ratujmy siebie sami. SOS do siebie wysyłamy.
Zgłasza się załoga statku Orfeusz. Wylądowaliśmy na Ziemi, na niewielkiej łące. Ruszamy na spotkanie z Ziemianami.
Nigdy nie widziałem mieszkańców Ziemi. Myślisz, że uda się nam z nimi porozumieć?
Zachowajmy ciszę, bo mogą się nas przestraszyć.
Zdaje się, że widzę jakieś stworzenie, ale to chyba nie jest człowiek.
Tu wśród gęstej trawy i ziół tkwiło wczoraj moje gniazdko, a w nim 16 jajeczek. Wysiadywałam już kilkanaście dni i lada dzień spodziewałam się misterii wykluwania. Ale cóż, wczoraj wykoszono łąkę. Szukam mojego gniazdka na próżno.
Kto mógł sprawić tyle smutku temu stworzeniu?
Za późno przybyliśmy, nie możemy naprawić tej szkody.
Musimy dotrzeć do ludzi i prosić ich o ochronę bezbronnych stworzeń. Chodźmy.
Musimy przejść przez las.
Ciemno, własnych nie widać rąk. Kroki w mchu toną, jak iskierki zielone w krąg. Świetliki płoną, migotliwy w oddali blask polany złoci. Czy to jedna ze spadłych gwiazd, czy kwiat paproci?
Słychać wdzięczny śpiew, ognisko płonie. Wyjdźmy śmiało z pomiędzy drzew, podejdźmy do nich.
Tak ciepło, tak przyjemnie przy naszym ognisku, gdy tańczy iskra z iskrą, gdy śpiewa iskra z iskrą, gdy ogień jak to ogień przebiega po gałązkach, gdy dzięcioł stuka w dębach, w olszynach wilga kląsa.
W dzikim lesie na polanie krzyczą ludzie w dzikim stanie.
Nie trzeba w lesie kląć, kapelusz trzeba zdjąć. Mogłyby listki leszczyny pozwijać się bez przyczyny. Mogłaby osika ze strachu dostać bzika. Mogłaby lipa bez powodu odmówić pszczołom miodu, a zając, ten maleńki, zbudzony w trakcie snu, mógłby się jeszcze zgorszyć, nauczyć takich słów. Nie trzeba w lesie kląć, kapelusz trzeba zdjąć, jak najuroczyściej i posłuchać, co też mówią liście.
Las jest mądrością Boga, każde ziarno Jego miłością, każdy świetlik spojrzeniem z nieba, modlitewny szept kwiatów i traw, w ożywczy hymn falujących ziół, wplotam się w dziękczynną chwilę słów bezbronnej chwili życia.
Oto sarna szybkonoga. Płoszyć jej nie wolno, skrada się ścieżyną polną, żeby swoje dziecko sarnie, przed wrogiem gdzieś ukryte, nakarmić przed świtem.
Ktoś gwiżdże, ktoś śpiewa, ktoś goni zające, ktoś głośno pohukuje, budzi echo śpiące. Na gałązce brzozy ptaszek się kołysze.
Kiedyś była piękna, pełna smaku cud. Teraz tylko dymy, teraz tylko kurz. Dlaczego nikt nie słyszy, kiedy głośno gra? Przecież ona także czułe serce ma. Ziemia, ile jeszcze przez nas cierpieć będzie? Ziemia, tyle spalin, śmieci, brudu wszędzie. Ziemia, tyle już wylała przez nas łez. Ziemia woła głośno SOS. Ziemia, ile jeszcze przez nas cierpieć będzie? Ziemia, tyle spalin, śmieci, brudu wszędzie. Ziemia, tyle już wylała przez nas łez. Ziemia woła głośno SOS. Nie warto mieszkać na Marsie, nie warto mieszkać na Wenus. Na Ziemi jest życie ciekawsze, powtarzam to każdemu. Bo Ziemia to wyspa, to wyspa zielona, przepiękny, więc musi być bardzo zadbany. Bo Ziemia to wyspa, to wyspa zielona, wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Chcę poznać życie delfinów i wiedzieć, co piszczy w trawie. Zachwycać się lotem motyla i z kotem móc się bawić. Bo Ziemia to wyspa, to wyspa zielona, wśród Dalekich planet. To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Bo Ziemia to wyspa, to wyspa zielona wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany.
Nikt tym nie martwi się. Jednak jak tak dalej będzie, to z miejsca nikt nie ruszy się. W powietrzu tumany pyłu idzie w coraz jakby mniej. Nisko włosy do stawych plenów, trudno będę żyć. Więcej papiery widzisz, do kosza, butelki i inne śmieci do kosza, posprzątaj wokół siebie, niech będzie nam jak w niebie dookoła. Więcej papiery widzisz, do kosza, butelki i inne śmieci do kosza, posprzątaj wokół siebie, niech będzie nam jak w niebie dookoła.
Nie warto mieszkać na Marsie, nie warto mieszkać na Wenus. Na Ziemi jest życie ciekawsze, powtarzam to każdemu. Bo Ziemia to wyspa, to wyspa zielona wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Bo Ziemia to wyspa, to wyspa zielona wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany.
Gwiazdy pyłu w ogniu dymu łzy wyciśnie nam dym, tańczą iskry z gwiazdami, a my śpiewajmy wszyscy w ten radosny czas, śpiewajmy razem, ilu jest tu nas, choć lata młode szybko płyną, wiemy, że nie starzejemy się. Śpiewajmy wszyscy w ten radosny czas,
Śpiewajmy razem, ilu jest tu nas, choć lata młode szybko płyną, wiemy, że nie starzejemy się.
W lesie, gdzie licho śpi, ma przygoda swe drzwi. Chodźmy tam, gdzie na ścianie lasu lśnią
oczy suwicze kły, rykiem powietrze drży, tylko gwiazdy przyjazne dziś są. Śpiewajmy wszyscy w ten radosny czas, śpiewajmy razem, ilu jest tu nas, choć lata młode szybko płyną, wiemy, że nie starzejemy się. Śpiewajmy wszyscy.
Słoneczko śpiewa na cały głos, choćbyś miał, bracie, głęboki stan. Słoneczko z góry uśmiecha się, słoneczko woła przez cały dzień. Uśmiechnij się, wyprostuj się, słoneczko śpiewa i woła cię. Uśmiechnij się, wyprostuj się, słoneczko śpiewa i woła cię.
Nie zrywaj kwiatów, bo kwiaty żyją, rosną na łące i wodę piją. Pragną na łące mieszkać spokojnie, aby dla ciebie pachnieć upojnie. Każdy kwiat to mały świat, mała radość żywa. Każdy kwiat to mały świat, a więc go nie zrywaj. Jeśli gałązek drzewo nie złamiesz,
w ogniu ty łzy wyciśnie nam dym, tańczą iskry z gwiazdami, a my śpiewajmy wszyscy w ten radosny czas, na, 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 śpiewajmy razem. Ilu jest tu nas, choć lata młode szybko płyną, wiemy, że nie starzejemy się. W lesie, gdzie echo śpi, ma przygoda swe drzwi, chodźmy tam, gdzie...
Piąta C. Szósta A. Szósta B.